Nie? No co jest? Się kameruje. Jezus. Panie, ale to może jeszcze raz. Nie wiem, pojawia.
Szanowni nauczyciele, szanowni rodzice, drodzy uczniowie. Ostatnie tygodnie czerwca to dla dyrektora czas podsumowań, sporządzania różnorodnych sprawozdań, kontroli dzienników. Podczas dokonywania tej ostatniej czynności można zauważyć, że pod koniec roku szkolnego żyje się wakacjami, co jest powodem ogromnej absencji młodzieży w ostatnich dniach. Można przeprowadzić analizę treści programowych różnych przedmiotów pod kątem wyczekiwanych wakacji. Na problem postaram się spojrzeć z perspektywy nauczycieli poszczególnych przedmiotów. Pani katechetka, ucząca religii, powie, że pojęcie wakacji ma swoje głębokie uzasadnienie teologiczne. Już w Księdze Rodzaju możemy przeczytać, że Bóg, kończąc dzieło stworzenia, w siódmym dniu odpoczął. Jest to wezwanie dla wiernych, aby wykorzystali czas na regenerację swoich sił i pogłębienie życia duchowego.
O przecież.
Polonistki zwrócą uwagę na inny aspekt najbliższych dwóch miesięcy. Wakacje dla wielu poetów i pisarzy były wspaniałym okresem inspiracji. To podczas wakacyjnego pobytu w Tuchanowiczach Adam Mickiewicz poznał Marylę Wereszczakównę. Świadectwem uczucia, którym obdarzył swoją wybrankę, stała się między innymi czwarta część Dziadów oraz wiersz do M. A tytułowy bohater mickiewiczowskiej epopei, Tadeusz, przyjeżdża latem do Soplicowa, gdyż końca nauk doczekał nareszcie. A co o wakacjach myślą nauczyciele języków obcych? Wakacje to jeden z tematów, który możecie wylosować na ustnym egzaminie maturalnym z języka obcego. A może będą to wakacje zagraniczne spędzone w Londynie bądź Berlinie. Wakacje służą znakomicie szlifowaniu zwrotów i słówek podczas kontaktów z tubylcami. Dla historyka pojęcie czasu wolnego i urlopu pojawiło się w dziejach dość późno, a spopularyzowało w związku z reformami społeczno-ekonomicznymi w dziewiętnastym wieku. Jeszcze do niedawna przerwy w nauce służyły przede wszystkim temu, aby uczniowie mogli pomóc rodzicom w pracach polowych. Profesor od W O S u zacytuje najważniejszy dokument w państwie. Prawo do czasu wolnego zagwarantowane jest w artykule sześćdziesiątym szóstym Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej.
Wszystkie matematyczki powiedzą krótko. Tegoroczne wakacje trwają sześćdziesiąt pięć dni. sześćdziesiąt pięć to liczba pierwsza. Niezwykle trafnie sens wakacji ujmie nauczyciel fizyki. Otóż dla niego wakacje to stan, w którym ciało najczęściej znajduje się w stanie spoczynku. Chemik się rozmarzy. Wakacje, poznajecie fascynującą dziewczynę, przystojnego chłopaka i już między wami jest chemia. Geograf doda na pewno, że we dwoje można odbywać romantyczne wycieczki, poznając ciekawe miejsca w Polsce bądź za granicą. Biolog będzie ostrzegał przed nadmiernym eksponowaniem ciał na działanie promieni słonecznych, ale rozwinie przed wami wizję poznawania wyjątkowej flory i fauny. Specjalista od bezpiecznej edukacji zwróci uwagę, że w czasie wakacji czyhają na was liczne zagrożenia. Oprócz konwencjonalnych, o których z pewnością mówiliście na lekcjach, należy tu wymienić konfrontację z tak zwanymi miejscowymi, czyli mieszkańcami zwiedzanych przez was miejscowości, którzy niekoniecznie kibicują tej samej co wy drużynie piłkarskiej i niekoniecznie cieszą się, że chcecie nawiązać relacje z ich sympatiami. Zakończymy ewentualną wypowiedzią nauczycieli z katedry W F. Każdy doświadczony sportowiec wie, że czas wolny stanowi bardzo istotny element dobrego, cyklicznego treningu. W tak zwanym okresie przejściowym pomiędzy jednym a drugim etapem treningowym winno się zapewnić odpoczynek organizmowi w celu jego pełnej regeneracji.
Potrzymaj na chwilę. Masz tam murzyna.
Po prawidłowo zaplanowanym okresie przejściowym zawodnik powinien odczuwać silne pragnienie ponownego wznowienia treningu.
Weź to potrzymaj chwilę.
Drodzy uczniowie, dość już tego teoretyzowania. Teraz czas na zajęcia praktyczne z wakacji. Odpoczynek, poznawanie nowych ludzi, sport, zwiedzanie ciekawych miejsc.
Nagrywaj go chwilę.
Życzę Wam, byście zaliczyli te wakacyjne zajęcia na piątkę, a nawet szóstkę. A co będzie o tym świadczyło? Przypomnijmy zdanie nauczycieli W F. Po prawidłowo zaplanowanym okresie przejściowym zawodnik powinien odczuwać silne pragnienie ponownego wznowienia treningu. Niech zatem dobrze przeżyty okres przejściowy, okres wakacji sprawi, że w drugiej połowie sierpnia odczujecie silne pragnienie ponownego zjawienia się w murach Z S K U, aby przystąpić do intensywnej nauki.
Drodzy uczniowie, mamy dziś podsumowanie waszej pracy. Zatem, czy wykorzystaliście dobrze czas na naukę? Czy nie marnowaliście czasu i nie oszukiwaliście siebie, że się uczycie, a faktycznie to pozorowaliście, że się uczycie? Czy jesteście zadowoleni z ocen? Czy nie mogły być lepsze? Czy ta średnia ocen nie mogła być wyższa? A frekwencja? Czy wszystkim godziny nieobecności musiały mieć miejsce? Zastanówcie się, każdy z was z osobna nad tymi pytaniami. Gratuluję tym, którzy uzyskali wysokie wyniki w nauce, otrzymają świadectwo z paskiem potwierdzające ich pracowitość i zaangażowanie. Powinniście brać z nich przykład, bo miło by było wręczyć za rok jak najwięcej takich świadectw. Póki co wypoczywajcie i nabierajcie sił do pracy. Życzę wszystkim pięknych, słonecznych i bezpiecznych wakacji. Dziękuję.
Chyba tamtych zaprosimy. Dziękujemy serdecznie. Zapraszam przewodniczącego samorządu.
W imieniu Rady Szkolnej chcieliśmy podziękować panu dyrektorowi i wszystkim nauczycielom za pracę, jaką włożyli w naszą naukę, za to, że dali nam drugą szansę, abyśmy zdali te klasy i za cierpliwość dla, do nas. Dziękujemy.
Dobrze, zapraszamy dyrektora. Teraz najmilsza część, czyli wyróżnienia, nagrody dla tych, którzy zasługują, ci, którzy pracowali i nie tylko. Czyli zaczniemy od świadectw spaceru. A, oni dostają nagrody. Dobrze. Zaraz się wstrzymamy. Mi podpowiadają, że ci, którzy są tu tak ładnie przy sztandarze, też dostają nagrody, więc proszę wstać. Baczność. Poczet sztandarowy. Sztandar Zespołu Szkół Kształcenia Ustawicznego w Rzeszowie. Wyprowadzić. Spocznij.
Chłopaki tutaj.
Ja to mam wszystko nagrywać, czy tylko przedstawienie?
Ale i tam się schowało?
Co?
Oho, oho, oho. Cała pierwsza T B i nie tylko, tak? Mhm.